W dniu 15 listopada przed godziną 15 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowej wpłynęło zgłoszenie o niezidentyfikowanych pakunkach znajdujących się przy ulicy Grabskiego. Po przyjeździe na miejsce zastępu z JRG Dzierżoniów teren został zabezpieczony. Przy pomocy przyrządów pomiarowych sprawdzono te pakunki i na miejsce został zadysponowany zastęp chemików z Wrocławia. Po przyjeździe zastępu pobrali oni próbki i stwierdzili, że jest to zużyty olej przekładniowy. Na miejscu był zastęp z JRG Dzierżoniów oraz OSP Bielawa. Na czas działań były niewielkie utrudnienia na ulicy Grabskiego.